Jesteśmy w Warszawie. A po co? A właśnie po to, żeby wręczyć ten oto voucher zwycięzcy konkursu organizowanego przez firmę S F D i biuro itaka. Jest to dziesięć tysięcy złotych na wymarzony wyjazd na wakacje, więc nagroda super. Myślę, że chłopak się nie spodziewa i będzie mega zadowolony, bo to już nie jest tysiąc złotych na odżywki, tylko to jest dziesięć koła na wakacje, więc super nagroda. Zazdroszczę mu, chętnie też bym pojechał na te wakacje, ale może następnym razem, więc idziemy zapoznać się ze zwycięzcą konkursu. Ten oto voucher ląduje w twoje ręce.
Żartujesz?
Nie żartuję. <laughs> Nie, wiedzia-, wiedziałeś wcześniej, że wygrałeś e, ten konkurs, więc... Ale super nagroda. E, mam nadzieję, że będziesz zadowolony. Jeśli mógłbyś tylko powiedzieć parę słów e, o sobie, czy trenujesz, e, czy kupujesz w sklepie S F D, e, no i przede wszystkim gdzie i z kim pojedziesz na te wakacje.
No.
Jeśli nie masz z kim, to mogę jechać z tobą. No.
Znaczy jak najbardziej, yy, no owszem wiedziałem, ale jestem mega zaskoczony, po prostu nie spodziewałem się, że, że wygram taką nagrodę. Także wielkie dzięki dla, dla was, dla S F D, dla was specjalnie, że się pofatygowaliście i przyjechaliście tutaj. No na pewno go wykorzystam na jakieś wakacje życia, nie? Czyli myślałem o Zanzibarze, yy, może o <laughs> może Madagaskar, nie mam pojęcia, Kuba, ale to tak na szybko, bo, bo jeszcze nie miałem kiedy się zastanowić nad tym.
Jaki kierunek? Też myślałem o tym kiedyś. Kto będzie ci towarzyszył?
E, żona.
Oczywiście żona, do tego się trzymajmy.
<laughs>
Nie zabierajmy osób trzecich. Nie, super. Powiem ci tak, bardzo się cieszę, że mogłem ci wręczyć tą nagrodę, bo na pe-, na pewno fajnie to wykorzystasz. Gratuluję i życzę ci miłych wakacji.
Dziękuję bardzo. Trzymajcie się.
Jeśli mam być szczery, to trochę mu zazdroszczę, bo naprawdę, e, fajna nagroda. Sam nie byłem w tym roku na wakacjach. Chociaż nie, w sumie byłem, ale no nie byłem teraz na wakacjach, więc, e, naprawdę fajnie. Cóż mogę jeszcze wam, wam powiedzieć? Na pewno zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania, komentowania i śledzenia naszego kanału, bo jak widzicie, naprawdę fajne rzeczy się dzieją, fajne inicjatywy, więc wystarczy śledzić i brać w tym udział, a konkursów takich i jeszcze lepszych na pewno będzie coraz więcej, więc, y, wszystkiego dobrego Wam życzę, udanych wakacji, bawcie się dobrze.